Potrzebna nam zupa paprykowa.
Nie ma sprawy. Właśnie zabieram się do gotowania. Do wieczora będzie gotowa.
Dopiero?
W kuchni nie wolno się spieszyć. Ta zupa potrzebuje czasu. Zresztą <laughs> nie pamiętam, jak się ją robi.
No to pięknie. Co teraz będzie?
Dlaczego balon tu jest?
Twój ojciec prosił Ksolanę i Shivę, żeby go umyły.
Coś mi przyszło do głowy.
Ale to nie ma związku z balonem, prawda?
Tylko musicie być bardzo ostrożne. Jest delikatny, więc podczas szorowania można go... <gasps> Mój balon! O nie! Ktoś go ukradł!
Skarbie?
Dzięki, tato!
No!
Na pewno miał ważny powód, kochanie.
Znaczy co, nie musimy go myć?
To wasza ostatnia szansa! Myślicie, że wielki myśliwy nie zna sposobów, żeby wypłoszyć swoją ofiarę z jaskini?
A znasz?
Patrz i ucz się! Ha!
Jeszcze chwila i wszystkie jaja popękają. Mo, Yuko, gdzie jesteście?
Czas minął! Nie dajecie mi wyboru! Gorga, wykurz ich stamtąd! Yeah!
Bombardowanie!
Uważaj!
Tak, a macie! Ale pomożecie mi zbierać paprykę?
Po tej wyprawie balon będzie do mycia jak nic.
Jeju, będziemy pierwszymi elfami, które dotrą na szczyt Ostrej Góry.
A mówiłaś, że nigdzie cię nie zabieram.
To fajniejsze niż jakiś piknik.
Tak, to on! Ta ruchoma niebieska plamka. Rixel nigdy się tam nie dostanie. Smoki będą bezpieczne. Nikt im nie zagrozi.
Na co ty sobie pozwalasz?
To moja chusteczka!
A może zrobiłbyś wreszcie pranie, co?
No i co? Gdzie skrzydlaty wierzchowiec? Gdzie skrzydlaty jednorożec? Wytłumaczcie się! Na zdrowie!